A teraz jeszcze powtórka z geografii. Jest. Jesteśmy tu w Starym Sączu. Stąd wyruszamy ku Dzwonkówce, Wielkiej Raczy na Prehybę. Dzwonkówce, Wielkiej Radziejowej na Prehybę. Dochodzimy do Wielkiej Raczy. Wracamy na Prehybę i schodzimy albo zjeżdżamy na nartach, na nartach. Prechyby do Szlachtowej i do Krościenka. W Krościenku na Kopiej Górce jest centrum oazy. W Krościenku przekraczamy Dunajec, który już płynie razem z Popradem, z Popradem w kierunku Sącza Nowego i Starego. Jesteśmy w Sączu z powrotem. A kiedy na Dunajcu jest wysoka woda, to można w pięć godzin przepłynąć, pięć sześć godzin, można przepłynąć od Nowego Targu do Nowego Sącza.